szóstego grudnia Harley Davidson Defender w Warszawie. Dzisiaj wyjątkowe tutaj wydarzenie, bo specjalnie zorganizowali fajną imprezę dla dzieciaków z domu dziecka, a ja Wam już pokazuję w kilku ujęciach, co tutaj fajnego się działo. Bogdan, powiedz mi, co tutaj dzisiaj się działo ciekawego?
Co tu się działo? Wiesz co, ja ze sobą mam sprząta sprzątaczkę, bo ściągarkę nawet, e, ponieważ zrobiliśmy coś fajnego, powiem szczerze, nie spodziewałem się aż takiego odzewu. E, postanowiliśmy zrobić e, Mikołajki dla domu dziecka. Było nas dwadzieścia pięć dzieci z trzech placówek. E, mieliśmy kooperację z kilkoma firmami. E, muszę podyktować z kartki. Sushi, Sushi Wola, dzieci dostały boksy słodkości od, od, od Sushi Wola, naszego partnera.
Dawaj.
E, salon wystrojony, jak widać, dzieci też dostały każdy balon z helem od firmy, odlotowo balony z helem. Od Pizzaiolo dostaliśmy trzydzieści placków, także najadły się. Schronisko na paluchy przywiozło, ode mnie nie mam tutaj już, bo, bo, bo rozdawaliśmy dzieciakom.
Tak, ale będziecie zobaczyliście to na zdjęciach.
Sklepy z zabawkami, to wszystko będzie, to wszystko będzie na zdjęciach. Bardzo e, głębokie podziękowania dla firmy Simba Toys, bo zabawek też mieliśmy e, od nich bardzo dużo, dzieciaki po prostu przebierały w jedne, w drugie, jesteśmy nie wiedziały, co jest dla nich. E, kolega mój bardzo sympatyczny e, z Gdańska przyjechał sam, dostarczył im osobiście odkurzacz. To jest firma Bajkus Hostel. E, ubranka dla dzieci od firmy Nunu, e, to kontakt dzięki e, Monice z pola golfowego. E, I od Iced Staff każde dziecko. E, wieczorem serdecznie zapraszam, o godzinie osiemnastej startuje e, drugie wydanie, tym bardziej nie, nie, dla, nie dla dzieci, lecz dla dorosłych. Będzie wybór Miss Defender. E, będzie jedzonko, będzie coś do picia, będzie tutaj z tyłu już się kolega rozstawia, e, malował aerografem na żywo modelkę, e, będzie barber, będzie piercing, będzie tatuaż, a o dwudziestej pierwszej e, profesjonalny pokaz ogni na stadionie Olimpia. Oczywiście bardzo dziękujemy za udostępnienie tego miejsca. Wszystkich serdecznie zapraszam.
I chyba tak naprawdę większość osób, które pewnie ogląda, zapraszamy też od razu na przyszły rok i życzymy wszystkiego dobrego.
Dokładnie. Dokładnie.
Dziękuję, Bogdan.
Dziękuję.